dwunastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Moskwie zmarł po ciężkiej chorobie towarzysz Bierut, kończąc tym samym najbardziej krwawy okres Polski Ludowej. Wraz z jego śmiercią nastał kres epoki stalinizmu i socrealizmu w Polsce. Władzę obejmuje Edward Ochab, jednak nie na długo. trzydziestego czerwca w Poznaniu rozpoczął się protest przeciwko wysokim cenom żywności. Został krwawo stłumiony przez wojsko. Ta porażka poskutkowała odsunięciem obozu Ochaba od władzy. Nowym pierwszym sekretarzem miał zostać wypuszczony z więzienia Władysław Gomułka. Ta decyzja nie spodobała się władzom Związku Radzieckiego. Polsce groziła inwazja zbrojna, ale ostatecznie się udało. Gomułka został przyjęty przez lud pracujący z entuzjazmem i nadzieją, że wreszcie nastąpi zmiana na lepsze.
W ciągu ubiegłych lat nagromadziło się w życiu Polski wiele zła, wiele nieprawości i bolesnych rozczarowań.
Gomułka nazywa epokę stalinizmu okresem błędów i wypaczeń. Te słowa rozpoczęły w Polsce tak zwaną odwilż. Destalinizacja przyniosła między innymi rehabilitację Armii Krajowej. Do tej pory w oficjalnych przekazach przedstawiani byli jako faszyści, a nieoficjalnie byli ścigani i skazywani na śmierć przez władzę ludową. Młodzi filmowcy mogli wreszcie swobodnie przedstawić na ekranie drugą wojnę światową. Tworzy się formacja nazwana dziś Polską Szkołą Filmową. Wajda w jej trakcie dopełnił swoją wojenną tetralogię, w której skład wchodzi omówione wcześniej pokolenie, Kanał, Popiół i Diament oraz Lotna. Kanał przedstawiał losy kompanii, która w trakcie Powstania Warszawskiego, by ocalić swoje życie, starała się przedrzeć przez kanalizację na drugą stronę miasta. Wszyscy poza dowódcą ponoszą śmierć. Historia była oparta na rzeczywistych wydarzeniach, których świadkiem był Jerzy Stefan Stawiński, autor scenariusza.
Pierwsze recenzje filmu Kanał były, były nieprzychylne. Tutaj ta pierwsza recepcja Kanału, gdzie widownia oczekiwała filmu heroicznego, filmu pokazującego heroizm powstańców warszawskich, a nie tragedię, bo możemy tutaj mówić po prostu o tragicznym wymiarze tego filmu. W, widownia po tych pierwszych projekcjach ten film odrzuciła. Ale można powiedzieć, w sukurs przyszła, przyszła nagroda w Cannes i spojrzenie z takiej szerszej perspektywy światowej, gdzie po prostu widzowie na Zachodzie spojrzeli na ten film z, jako na uniwersalnej opowieści o, o, o ludzkiej tragedii.
I dzięki temu, dzięki temu można powiedzieć, Kanał doczekał się tej drugiej pozytywnej recepcji, recepcji w Polsce.
Kolejny jego film, Popiół i diament, uważany jest za najważniejszy film okresu polskiej szkoły filmowej. Była to adaptacja cenionej przez komunistów powieści Jerzego Andrzejewskiego. W oryginalnej powieści bohaterem jest Szczuka, komunista, natomiast w filmie Wajdy Maciek Chełmicki, żołnierz Armii Krajowej, grany przez Zbigniewa Cybulskiego. Dla Wajdy los Maćka Chełmickiego był niezwykle osobisty. Wspominał, że przecież było bardzo prawdopodobnym, żeby on sam podzielił los młodych żołnierzy A K. Kontynuowanie walki w okresie Polski Ludowej uważał za bezcelowe i zgubne. To przesunięcie akcentu powieści na ukazanie tragicznego losu akowców, tak samo jak i inne zmiany względem oryginału, zostały zaakceptowane przez Jerzego Andrzejewskiego.
Myślę, że kryło się za tym, kryła się za tym pewnie chęć zrobienia tej powieści jeszcze raz.
W tym filmie Wajdzie udało się wypracować charakterystyczny dla siebie styl, w którym wiele treści artysta przemyca samym obrazem. Nie jest on wyłącznie walorem estetycznym jego filmów. Ten zabieg wielokrotnie ułatwi Wajdzie uniknięcie cenzury. Na szczególne wyróżnienie zasługują tutaj trzy ujęcia. Posłużą one za przykład poetyki filmów reżysera, ale i w tym przypadku ku reprezentacji jego poglądów. Najsłynniejszy chyba kadr to scena z odwróconym krzyżem. Wajda chciał tu nawiązać do deesis, średniowiecznego motywu sakralnej sztuki, który ukazuje postać Jezusa u boku Matki Boskiej i Jana Chrzciciela. W ten sposób reżyser chciał stworzyć poczucie załamania pewnego porządku, co stanowi komentarz tak do społecznej sytuacji w kraju, jak i samego Maćka Chełmickiego, bohatera skonfliktowanego wewnętrznie, któremu zarówno wojna, jak i sytuacja, w której znalazł się po niej, zwyczajnie niszczy życie. Zadaniem otrzymanym przez niego od dowództwa było zabójstwo Szczuki. Bohater dokonuje tego, kiedy komunista idzie na spotkanie z synem. Postrzelony rzuca się w objęcie młodzieńcowi, który przecież wykonywał rozkazy wbrew sobie. Za ich plecami trwa pokaz sztucznych ogni z racji obchodów Nowego Roku. Obraz mówi sam przez siebie, tragedia dzieje się poza świadomością zwykłych ludzi.
Z punktu widzenia historycznego, stricte historycznego, e, prawdy przedmiotowej, to to nie ma niewiele wspólnego z historią. Natomiast ma wiele wspólnego z historiozofią, czyli namysłem nad przeszłością przez pewien pryzmat etyczny, wartości, prawda, czy warto, czy nie warto, czy miało to sens, czy nie miało to sens. On był zawsze historiozofem, nigdy nie był historykiem.
To jest ten, to jest ta różnica.
Ostatecznie Maciek Chełmicki zostaje zastrzelony przez siły porządkowe. Umiera na śmietniku. Słynnym sloganem władzy ludowej było powiedzenie umrzeć na śmietniku historii, jednak jego śmierć staje się tragiczna, a nie żałosna. Na ekranie widzimy romantyczną martyrologię bohatera, któremu współczujemy, a który umiera upokorzony i zupełnie niepotrzebnie. Cenzura, kiedy zorientowała się, o co tak naprawdę chodzi w scenie, nakazała ją wyciąć, jednak była to uwaga zgłoszona przed samą premierą i Wajda postanowił ją zignorować. Gdyby nie silne poparcie cenionego przez władzę Jerzego Andrzejewskiego, film zapewne nigdy nie trafiłby na ekrany. Tak wiele niepokornych scen, których wydźwięk mijał się z oficjalną interpretacją historii, sprawiało, że nie było możliwe poddać filmu skutecznej cenzurze. To strategia Wajdy, po którą sięgnie jeszcze wiele lat później.
Choć dodajmy dla, dla sprawiedliwości jakby takiej oceny historycznej, że, że na przykład taki film jak Kanał czy Popiół i diament, on częściowo władzy się nie podobał, ale częściowo się podobał. Nie podobał się dlatego, że opowiadał rzeczywiście o Akowcach, opowiadał o żołnierzach wyklętych, jakim był Maciek Chełmicki. Władza sobie zdawała sprawę, że to z nimi widz się utożsamia, prawda, z tymi ludźmi w kanale, emocjonalnie, czy z tymi, czy z Maćkiem Chełmickim, ale z drugiej strony przecież patrząc z punktu widzenia oceny tej przeszłości, to te filmy były bardzo gorzkie, czyli właściwie wpisywały się w to, na czym też władzy zależało, żeby pokazać, że, że ta walka była bez sensu.
Ostatnim filmem wojennej tetralogii była Lotna, przedstawiająca klęskę kampanii wrześniowej. To niezwykle gorzki komentarz na temat kondycji wojska polskiego podczas wojny. Bohaterowie filmu żyją mitem polskiej kawalerii, są zupełnie oderwani od potrzeb współczesnego konfliktu. Poszukują normalności w rozsypującej się na ich oczach świecie, nie zdając sobie sprawy z tego, że prawdziwy koszmar dopiero nadejdzie. Dzisiaj często interpretuje się te filmy w świetle współczesnych dyskusji o zasadność powstania warszawskiego czy ocenę żołnierzy wyklętych i w taki sposób prezentuje poglądy Wajdy jako kogoś, kto opowiada się po stronie sceptyków. Sądzę, że to pewne uproszczenie jego poglądów. Wajda rozprawia się z mitami tych wydarzeń, ale robi to, by zwrócić uwagę na beznadzieję i tragizm pokolenia, które tyle straciło przez wojnę. Tak, uważał za błąd decyzję dowództwa A K, żeby zainicjować powstanie warszawskie i kontynuować walkę po zakończeniu wojny, ale jednocześnie uważał żołnierzy podziemia za bohaterów i dążył do ukazania ich tragicznego losu na ekranie. To nie jest postawa, którą możemy jednoznacznie przypisać do dzisiejszych.